No siema. Dzisiaj, dzisiaj Forgotten znowu. Nie mam na nim tego y, szatana zabitego, a się dowiedziałem, że muszę zabić szatana tam pięć razy. Czy nie wiem, z dwa albo jeden jeszcze raz, żeby odblokować negatyw. Y, Deadeye, Deadeye jest dobry w miarę. Przynajmniej nagranie duchem. A, na kość też działa. No to dobra. To się przyda akurat. Większy damage zawsze jest mile widziany. No prawie dziesięć damage'a mogę mieć. To jest, to jest bardzo dużo. A na duszku... No na duszku też mogę. To, to powinien być... Nie wiem. Może i tier czwarty. To jest bardzo dobry item. Jak y, się umie tym zagrać. Y, ten boss jest dla mnie... No, może, może mi sprawić trochę problemów. Ale, ale może... No właśnie. Może tak po prostu zagram i jakoś... Jakoś mi się uda. Bez stracenia życia. Dobra. Po prostu musiałem się trochę skupić. To jest całkiem spoko itemek. Yy, nie będę chyba matchsticka brał. Bomb nie potrzebuję. Z tego co widzę, no pięć na pierwszym piętrze to jest to jest w miarę spoko. Secret room. Może tutaj? Nie. Tutaj? Dokładnie. Najpierw miałem właśnie tutaj, ale... Yy, Magic Mushroom? Coś, coś, jakiś itemek? No, nie do końca. I Can See Forever jest spoko. Tylko teraz, czy to też mi odkryje Super Secret? Nie, to chyba tylko zwykły otwiera. To był, to był zwykły. A, super też otwiera. No i ładnie. Karta def. Użyję na jakimś pokoju po prostu denerwującym i tyle. Do Curse Roomu nie chcę wchodzić za bardzo. Ale myślę, że z... O, teraz... Teraz na pewno złotą skrzynkę otworzę. O, do sklepu jeszcze nie wejdę, ale do Treasure Roomu z chęcią.
O, no i Magic Mushroom, bardzo ładnie. To dobra, wezmę na Forgottenie. O, no jeszcze mnie robi większym. To, to może trochę, ale dziewięć damage'a, o tako. Dobra, no mi to zniknie zaraz. No. dziewięć mam bazowo teraz. sześć mam na loście. To jest... To są bardzo fajne statystyki. Tylko jakbym tearsy miał większe, to bym mógł częściej bić. Na loście mam tearsy, no takie... Takie, takie sobie, ale... Myślę, że dostanę coś jeszcze na te tearsy. Były wtedy bardzo fajnie. Lepiej jak można po prostu tą kością spamić i... Co prawda dostanę Devil Deala teraz. Ale musiałbym go Forgottenem wziąć. Zależy, co będzie. Bo może być coś dobrego i będę chciał wziąć, a na Forgottenie raczej się walę, jak wezmę. I mi zostanie jedno serduszko. No, sklep Soulhearta ma. Będę maszyny sobie wysadzał, bo próbuję jakoś, jakoś wypełnić i po prostu na odcinek mieć ten, żeby ją wysadzić. Chyba tak zacznę robić częściej, bo ostatnio, ostatnio tylko jak nagrywam gram. I nie wiem, zacząłbym poza grać trochę i właśnie maszynę sobie uzupełniać albo jakieś rzeczy odblokowywać, żeby rany były dłuższe. Tak jak ten negatyw, ale teraz to na odcinku sobie odblokowuję. Damage i health. No nie, niezbyt tak szczerze te itemki. Tyle, po prostu idę dalej. Cztery złote skrzynki, to pod koniec piętra już może. O, odblokował mi tego Secreta. E, uznajmy, że chciałem to otworzyć. E, czy ja chcę ten trinket? On jest... Ci przeciwnicy mogą dać jakieś rzeczy w miarę. Albo mogą dropić soul hearty czasem. Zależy jaki jest, ale myślę, że może się przydać w miarę. Chleb i ten... To jest... To jest spoko. Teraz nie wiem, czy nie chciałem tego altaru brać, tak szczerze. Jakbym miał familiary, to bym mógł je po prostu zamienić na coś. Kurde, powiem, wiem, że kusi ten challenge room. I to bardzo. Can see forever. Może na super secreta, żeby dostać. Nie mam innego zastosowania. No chyba po prostu otworzę tak szczerze.
Pieniędzy dużo, do sklepu pójdę po prostu. Ja oberwałem głupio trochę. No i dobra, i nie wiem. Słabo, tak szczerze myślałem, że coś z tych skrzynek wyleci. Cztery złote skrzynki, to myślałem, że, że poleci jakiś itemek chociaż. Ale do sklepu, do sklepu nie mogę. No tak, przecież klucze wszystkie użyłem. Yy, mam mi otworzyć Super Secret. Tabletki użyłem. To po prostu go poszukam. No. Tu kluczyk coś... O, ja cię. Nie mam kluczyk na sklep. Słabo. O kurde, jak one się... Nieźle. Myślałem, że nie rozwali się tak naraz i... No. E, to może po prostu Forgottenem zagram. H P up. Ale tak szczerze to chyba na duszku sobie wezmę. Naprawdę klucza nie ma? Nie mam jak zdobyć klucza teraz chyba. Tak niezbyt jest jak... No to po prostu pójdę następne piętro. E, nie wiem, jak mam to bić tak szczerze. Czekaj. Muszę się... Kościół tego bym chyba nie zrobił, tak szczerze. Się zamotałem, nie wiedziałem, co mam bić. O, jest arcade. Arcade'u może pójdę. Nie, nie, do sklepu najpierw. W sklepie może być itemek. W sklepie może być itemek i wtedy będzie dobrze. Żyję ideą, jak jest więcej itemków, tym lepiej. Bo w końcu musi być coś dobrego, jak będę miał dużo itemków. Chodź. Dobra. E, czy nie, tu nie może być secret, bo jest ten cienki pokój. Knockout dropsy miałem już na ranie z Isaaciem. Powinny być całkiem spoko. To, to nie, ten run z Isaaciem raczej pierwszy wstawię. Tam co ustawienia O B S-a zmieniałem. E, Wooden Nickel nie jest to najgorszy item. pięćdziesiąt dziewięć. To wezmę, nie wiem, może, może się zwróci jakoś. Ciebie wysadzę. Bardzo dużo bomb. Ciągle zapominam karty użyć na bossie. Chyba na bossa po prostu pójdę. Nie lubię na tych piętrach bossów. Bardzo dobrze. Jest Angel Room.
Ja chyba po prostu zrobię takiego bardzo tanki tego. E, damage. Zawsze mile widziany. Tego coś, coś dobrego wypadnie. No już chyba nie. No. To co? Biorę damage po prostu. Może wysadzę. Chociaż nie. Dobra, nie wysadzę, nie wysadzę. Nie mam po co, tak szczerze. Nie wiem, czy mogę nawet wysadzać, bo pamiętam, że to trzeba było odblokować. Całkiem szybko ten run idzie. I tak w sumie dobrze dla mnie. Bo wtedy mam mniej do zmontowania. A tak to siedzę i po prostu wycinam momenty, w których nic nie gadam. The Fool, no nie przyda mi się raczej, ale wezmę. Tam, żeby cokolwiek mieć, może uciec, jak będę miał mało H P. E, No ta, wydałem wszystkie klucze już. Jest Soul Heart, bardzo dobrze. Na duszku, duszkiem ostatnio jak grałem, to miałem więcej życia i bezpiecznie mi się nim grała, teraz to duszka nie włączam raczej, bo po prostu <laughs> zginę prędzej. Tylko ten o wiele więcej H P ma. Nadal klucza nie ma. Powinnam respić ten, ten, bo co pokój, pieniążek. Może się trafi coś fajnego. Na bossa nie idę. O, jest w końcu kluczyk. O, piąteczka. Jackpot normalnie. Bardzo fajnie, bo no jak będzie dawało, tak piąteczki, dyszki, coś, nawet zwykłe coiny, to przez całe piętro może być trochę y, no niezbyt przydatne. Już wolę tego coina. Tabletka, speed up. Speed up w miarę spoko. Kolejny pieniążek. No do sklepu może wejdę, tak szczerze. A tu może być chyba. Dokładnie. No, muszki tylko. Nic specjalnego. Mogę wejść bez klucza. Yy, Soul Hearta kupię. Restockiem zakręcę. Jest Black Candle. Mm, Sackhead jest, jest dobry, ale no. Ale mnie nie stać na niego. Yy, Soul Hearta chyba kupię, tak szczerze. Żeby tego Black Hearta mieć z tyłu trochę.
Nie, nie trafiło się nic, bo oberwałem jak zwykle. Yy, kolejny familiar. No i tyle. Kolejne piętro po prostu pójdę. Nie ma co ten, nie ma co przedłużać. I tak mam już yy, ile? dwadzieścia jeden minut. Luck up. Bardzo dobrze. Przyjmę tyle lucka, ile mogę, żeby te knockout dropsy coś robiły. Bo one, one bardzo dużo robią akurat. Zależy też na jakiego przeciwnika, ale słyszałem, że na bestii to bardzo słabe są. Yy, Sacrifice Room nie będę się bawił. Po prostu się, bym się zbił i potem bym zdechł. Treasure Room? No i o to i o tym mówię. Co prawda teraz mój fire rate leży, ale, ale może to nieważne. A może to jednak ważne. Nie, to się nie resetuje. Myślałem, że będę mógł się wycwanić. To nie daje po prostu... W sensie, to może mi dać więcej pieniędzy. No i czemu to nie wybuchło? Teraz powinno. No i nie dało. Więcej pieniędzy po prostu dostanę. Chociaż przyda mi się jak już to tylko na to piętro. I na nic innego. Bo już po tym piętrze nie ma sklepów. Jak ja w to w ogóle wbiegłem, nie? Nie, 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 nie. Fire rate mam naprawdę. Ten quadshot to nie wiem. No dobry item, ale tak szczerze to mogłem go chyba nie brać. Tobie dam bomby. Ty możesz dać coś fajnego. Tego z kluczami, nie wiem, po prostu wysadzę czy coś. Itemek kiedyś też coś dało. To samo co ostatnio, tylko że teraz po o wiele większej ilości bomb. Ciebie, ciebie wysadzam, cwaniaku. No i tak szczerze to po prostu sklepu bym szukał i, i tyle. Piąteczka. Bardzo fajnie. Pieniądze lecą, tylko to jest ostatnie piętro, w którym mogę ich użyć. Ja się przestraszyłem przez ten efekt.
Na lewo chyba będzie po prostu sklep. Nie widzę innej opcji. Bo są tylko pokoje w lewo. Yy, tu się schowam po prostu za kamieniem, żeby nie oberwać już od nich. O, dziesiąte, dwie dziesiąteczki, ale jackpot. Tu. Dokładnie. Jest kluczyk. Bardzo dobrze. Może kolejny angel wleci? Jakiś itemek mógłby być fajny. Nawet jakby Devil wleciał, to bym chyba wziął coś. Y, bombę. Każdą bombę biorę, bo ich używam dużo i próbuję jakoś te odkrywać. Y, Broken Watch. No to w sklepie się nie pobawiłem. Po prostu maszynę sobie wypełnię i tyle. No, bardzo dużo coinów przyjęła. Laka dostałem większą szansę na Angela. Także może coś wpadnie w końcu. Przecież tamten Angel był w miarę spoko. Ale damage'a nie potrzebowałem za bardzo. Kamień z X-em był. Ej. E, to jest ta czerwona, ona chyba... Jestem za wolny, mam za wolny czas reakcji, no to... Naprawdę. Zginiesz? Super. Yy, dobra, podniosę Polaroid. Nie wiem, od czego mam skrzydła. Mówiłem, że będę iść szybko, a póki co idę w gorszym tempie niż jak nie chcę iść szybko, także też ten, jakbym na tearsy cokolwiek dostał, to by było bardzo, bardzo dobrze. To piętro zagram l- chyba duchem po prostu. Ciągle chcę lostem mówić, ale nie wiem, próbuję się odzwyczaić od mówienia lostem. Nie wiem, po co klikam, nawet ten pieniążek już coinów nie dostanę, znaczy nie użyję. Ale może wpadnie jakiś deal dobry. Muszę się chować, naprawdę tą kością to nie mogę prawie w ogóle nic robić teraz. Tylko tyle, że to jest duży damage, ale, ale nadal muszę jej używać tak tylko wtedy, kiedy muszę, nie mogę nią machać tak byle jak, jak ja zwykle robię. Na taki pokój jest w miarę spoko. Tamte oczy też była dobra, bo po prostu je prawie one-shotowałem i myślę, że jakbym duchem to próbował zrobić, to bym oberwał więcej. No i oczywiście oberwałem. Soul Heart? Bardzo dziękuję. Czy to jest kamień z X-em? Dokładnie. Może jednak coś umiem jeszcze w tej grze. Dobra, nie umiem nic. Po prostu przestanę się odzywać i to jakoś spróbuję zrobić.
Dobra, jest Loki. Oczywiście nie siadło, ale... Oj, nie wiem, no trudno, no. Muszę chyba więcej po prostu poza odcinkami grać i próbować coś robić, bo inaczej to nie idzie. Z arcade do arcade'a tak szczerze wstąpię. No nie. Nie chciałem tego, chciałem, ym, żeby był jakiś itemek. Znaczy no, dostałem niby itemek, ale no wezmę. Nie zaszkodzi mi to. Wróciłem się po serduszko tylko i secret sobie odkryłem. E, może? No nie mam na co kluczy wydawać. Pickups in room. No, uznajmy, że się opłacało, już całego arcade'a wysadziłem. Myślałem, że dostanę roll na staty. To tak szczerze by mi się bardziej przydało. Bo bym mógł tearsy dostać większe, czy nawet jakbym damage miał mniejszy, to bym mógł chociaż przeciwników odpychać, a to samo w sobie by dużo dało. Chociaż damage mam pokryty przez Deadeye'a, bo on daje dużo. A na większych tearsach to nie ciągle bym miał ten damage. No, taki cooldown mam na ten, na strzelanie, że naprawdę to jest okropne. Dobra. To było w miarę spoko. E, Holy Mantle bardzo się przyda. Bardzo, bardzo. No i ostatnie piętro. czterdzieści minut. Nie mój najszybszy run, ale też, no i super. <laughs> Nie, nie najgorszy run, ale mogło być lepiej. Ale też tyle razy podczas mojego grania w Isaaca dostawałem gorsze runy, że mogło być też o wiele gorzej. Ten Holy Mantle mi teraz trochę dupę będzie ratował po prostu. Walka z szatanem powinna pójść w miarę łatwo. Przynajmniej z tego, jak ostatnio y, go biłem Isaaciem, po prostu bomby wysadzałem i jakoś poszło. Naprawdę, no tearsy mam okropne. Mogłem nie brać tego quadshota. Dobra, kamień z X-em. Wysadzę go sobie. Pod harty. Tak. Już ostatnie, jakie mogę mieć. Także spróbuję nie obrywać po prostu i jakoś do bossa się doczołgać.
Bombs are key. No, miałem prawie że tyle samo. No i już oberwałem. E, ale trudno. Bardzo trudno. Jakby to się teraz kończyło, to by było bardzo dobrze. Dla mnie. Bomby mi się skończyły, nie widziałem w ogóle. No i co? No i to tyle. Nara.